Hej, z tej strony Franiu. Dzisiaj będziemy grać ym, z Mikołajem tylko. Powiedz, jaką masz kratkę. To zobacz. Ała, no nie bij. Wariacie. Chodź za mną, pokażę ci, gdzie idziemy. A widzowie, zaczynamy film. I już zaczynamy z pełnej rury, bo Mikołaj mnie bije. Ała. Albo ja siebie przywalam w drzewo. Dobra, Mikołaj. Osiedlimy się gdzieś, gdzieś koło piasku tutaj. Ja chcę
Tam obok jest.
Tutaj gdzieś. Gdzieś się tutaj, albo nie, bo tutaj jest nierówno. Poczekaj, chodź. Tutaj mamy y, lepszy teren. O, tutaj się osiedlimy, w tym miejscu. I startujemy. Y, jak będziesz, jak y, będzie noc, a nie będziemy mieli łóżek, to spokojnie zrobię nam dzień. Bo nie damy rady. Nie no, damy radę, ale jest trudno. Bo noc jest trudno. Teraz, o, mam już pierwszą wełnę. Tylko nie wiem za bardzo czym ubić. Co za patyk pół damage'a. Kilo dwa damage'a. Yy. Co to jest? Potrafi pływać i chodzić. Dobra, Mikołaj zaczyna budować nasz dom. Widzowie, jak coś, to się nie śmiejcie z naszego domu. Bo on będzie mały taki. Nie wiem w ogóle, gdzie poszedł Mikołaj. Tam poszedł Mikołaj.
Green.
Tak, widać, to jest twój nick. Jak coś, to ten dom będzie mały na razie, Mikołaj, to będzie dom y, trzy na trzy. Wiadomo, jak będzie się nazywał, czyli Hektor. Czyli tak jak się nazywa pies Wita. Uj. I jeszcze e, reklama. Oglądajcie Wita i jeszcze do Knesa. Są najlepsi.
No to dobrze.
Nie słyszałeś, ale on jest najlepszy. Nie będę dodawał o najsławniejszym e, youtuberze na całej Polsce. O tym wari...
Nie całej.
całej Polsce. Nie będę nawet o nim dodawał, o tym wariacie. Mm, bo, bo wiadomo, jak on się nazywa, bo przecież jest największym youtuberem w całym naszym kraju. Ja wziąłem teraz surowe mięso. Ktoś mi zabroni? Nie. Siekiery. Gdzie ty jesteś? Ciekawe gdzie? Tylko później, żebyś zdążył yy, yy, na noc do domu. Żebyś nie miał problemu. Nie wiem, czy jesteś uzbrojony. Pewnie nie. Tak się znam. To wyruszasz na wyprawę nieuzbrojony.
A kiedy będziemy ze sobą walczyć?
Nigdy.
Dlaczego?
To jest seria, gdzie gramy wspólnie. Tylko żebyś zdążył na czas. Przed... Radziłbym się już ci zbliżać do domu, bo się robi noc. <clears throat> Wiesz? Ale szybko mówię ci. Tu, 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 Jak też nie słyszeliście y, o Darknessie i Wicie, to właśnie usłyszeliście. Oglądajcie. Ale Wita, oglądajcie stare filmy, bo te nowe, niektóre, większość mu się już nie udają. Te stare były najlepsze, a teraz... Pff, teraz wszystko się już nie udaje tym youtuberom. Szybko chodź do domu, bo się robi noc. Kratka sto, sto trzydzieści, sto dwadzieścia dziewięć przecinek sześćdziesiąt cztery przecinek sto osiemdziesiąt dziewięć. Szybko wracaj tu. Zaraz będzie noc. Już jest. Dziurę. Pyk, pyk, pyk. Szybko wracaj, bo ja teraz nie zrobię e, ten. Bo ja potrzebuję owce dla ciebie. Wiesz, Mikołaj? Pamiętasz, jak kiedyś byliśmy w takim domku? Mogę... A to moje chyba. To biorę. Przepalę sobie. Ej, no. Mikołaj, nie śpi, tylko coś rób.
Ale noc jest.
E. Hmm. W Minecrafcie, nie w prawdziwym życiu. Ej, a gdzie są jakieś szkielety?
Nie wiem, może wersja bez szkieletu.
Czem, czemu opuściłeś grę? I czemu ja tu widzę e, zombiaka e, ze zbroją? Coś czuję, że będzie po mnie. O nie. Trzy serduszka. Mm.
I to
Mm.
Papa? Mój jest. Ha. Już wiem. O nie. Szybko drewna. O, o. Hello. Uważaj tylko na mnie.
Hello, is it me?
Uważaj na mnie, bo ja mam mało życia. Tylko, tylko pół serduszka, poczekaj.
O, to wiem.
Nie, nie ma. Ej.
Zabiorę to.
No nie ma, uspokój się. Uff. Szybciej odradzaj się, bo ja mam... Dobra. Yy, posłuchaj. Yy. Jest ciemno, co nie? Ej. Masz może yy, jakieś mięso? Albo piasek? Albo drewno?
Mam kury.
A, a może...
Mam kwiatek hodowcą kur i mam kury.
Ej, a masz drewno?
Tam. Mm.
A. A masz y, nieprzedyskowane?
Mm.
O, dobra. To też się przyda. Ale to na razie nie. I... A daj mi te mięso, co masz, te kurczaki. Szybko. To nie kurczaki. Ale też się przyda. A masz takie przedeskowane, czy nie?
Mm.
Jak to nie masz przedeskowane?
No jeszcze nie.
E. Dobra. Ja to robię, żeby nam było jasno. <clears throat>
Ale ten kurczak to nie zachęcił od razu do K F C. Na razie.
Ej, weź się, wsadź tego kurczaka.
Mm.
No tutaj, paliwo w piecyku, wsadź.
No to tak.
No okej. Rozpadało się. Wiecie, jestem trochę wkurzony. Ała. O, piłka mi się tu kręci pod tyłkiem. Jeju. Dobra. Du, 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 du. Auć. O, przywalę ci. Auć. Ała. Hmm. Ym, powiem wam tak. Eee, co ja chciałem zrobić? No tak. Chciałem zrobić skrzynkę. Patrz, co zrobiłem.
Hmm.
Żeby było wiadomo. Fran- y, skrzynka Franka. Że nie można jej otwierać, yy, znaczy, że ty nie możesz otwierać, tylko ja, bo to jest moja skrzynka. Tutaj schowamy trochę drewna. Jeszcze. Może być tyle. Ym, trochę mięsa. Bo po co mi tyle mięcha? Jabłuszko. Patyki. To, to. To, to, to. Trzeba posadzić przed domem. Tu damy to, to, i to.
Pyk. Spać. Widzowie, nie pytajcie się, dlaczego o, sadzę drzewa koło domu. Bo po prostu to robię, żeby mieć więcej drzew, no bliżej, no żebym nie musiał biegać tam do lasu. Bo wiecie, łatwiej jest podejść gdzieś koło domku, niż pójść y, tam do lasu. Ja tu wezmę takiego lifehacka, wam pokażę. Ym, bo to nie działa na Java Edition, tylko na Minecraft. Albo odwrotnie. Nie pamiętam, bo jeszcze tego nie sprawdzałem tutaj. Jak wiedzieliście o tym, to wiedzieliście. Jak nie wiedzieliście, to wam pokażę. Mm. Myślę, że o tym nie wiedzieliście. To jest taki TikTok. Nie. O. I patrzcie na to. Patrzcie, jak to wygląda w ekwipunku. Hmm. To jest taki mały lifehack. Ja nie wierzę, widzowie, jak to jest nudno tutaj. Przechodzić i tak sobie przechodzić powoli. Wiem, widzowie, że się tu nic nie dzieje, no ale co poradzę. Dzisiaj film jest nudny. Kto wytrwał do końca tego filmu, niech napisze: wytrwałem. To będzie dla mnie znak. Bo ja naprawdę myślę, że nikt nie dotrzymał do końca. Jak dla mnie to na dzisiaj koniec. Jeszcze będzie jeden odcinek ciekawszy z tego serwera. Już będzie się działo, będzie się działo. Pa, pa!